Cześć, Aiko.
Jesteś bardzo zielony.
Jestem gorący, wiem.
Zielony.
A, zielony. Myślałem, że będzie gorący.
Bardzo zielony. Wszystko zielony.
No faktycznie, tak wyszło.
Co się stało?
<laughs> A dobra, jesteśmy w Kamakurze dzisiaj i pada. Dlatego kurtka przeciwdeszczowa.
Zimno.
Cześć wszystkim. Dzisiaj niestety no, deszczowa pogoda, a mam dzień wolny akurat i czas do fryzjera, bo Aiko już
Wow, bałagan.
właśnie już mnie wysyła do fryzjera i dzisiaj pójdziemy w Kamakurze do koleżanki Aiko, która właśnie otworzyła swój salon fryzjerski.
Mm.
Więc przetestujemy jej nowy salon fryzjerski. Wspieramy znajomych oczywiście. I pójdźmy coś zjeść, zrobimy zakupy w Kamakurze i na kawę jakąś najpierw, bo jestem zmęczony. Będę trzymał dla ciebie, Aiko. Nie?
Mm.
Bardzo charakterystyczna cecha Japonii to jest taka, że prawie wszyscy mają takie przezroczyste parasole. Je sprzedają w konbini.
Mm.
One są całkiem wytrzymałe. Do pierwszego tajfunu wytrzymają. Plus one są bardzo wygodne, ponieważ możecie się nim zakryć i widzicie, gdzie idziecie. No, pogoda jest taka dość kapryśna, bo przynajmniej w końcu już nie ma upałów, ale też mamy niestety nagłe załamanie pogody. <laughs> Deszczowo, czasami nieprzyjemnie. No ale przynajmniej już się pozbyliśmy tego upalnego lata, więc może nie jest tak źle. A, faktycznie, dopiero co otworzyli. Jesteśmy na ulicy Komachi, to jest taka handlowa uliczka w Kamakurze, gdzie jest dużo street foodu. Może coś przekąsimy. A, patrzcie na te fryteczki, ile smaków, rodzajów. To jest sos barbecue, basil cheese. Zamawiamy, skusiłem się.
ございます。
Wygląda dobrze. A jak już zje? Już chcesz?
いや、すま、あ、パフに。
Tutaj kuszą japońskimi słodyczami. Mitarashi dango na patyczku kuleczki za ryżu. Tutaj matcha, warabi mochi. Uuu. A, wreszcie dzień wolny. Słuchajcie, ostatnio jestem tak zapracowany. Końcówka sezonu, jeszcze tylko październik mam taki, że mam masę roboty jako przewodnik po Japonii. Zapisy na 2025 rok już trwają. Jeśli jedziecie do Japonii, dajcie znać, pomożemy zorganizować, zaplanować i oprowadzimy. Ja i mój zespół. Adres mailowy podany na ekranie i na dole. I koniecznie napiszcie, że jesteście moimi widzami, jeśli chcecie, żebym ja was osobiście oprowadzał. A potem od listopada Wreszcie wracam do YouTube'owania i streamowania. W ogóle jadę na dwutygodniowy duży wyjazd z jednym z naszych widzów, patronów, Adamem. 2 tygodnie kamperem przez Japonię. Będą streamy. Zapraszam na Kick. Za taką porcję 650 jenów. Nie jest to mało, ale street food generalnie jest zazwyczaj dość drogi. Szczególnie tutaj w Kamakurze. Świetna przekąska. To mnie zawsze zdziwia w Japonii, ile jest zawsze nowych, ciekawych smaków. Gdzie nie pójdziesz, pojedziesz, coś nowego jest do spróbowania. To jak zwykle pozostaje odwieczny problem śmieci. Nie ma śmietników w ogóle nigdzie. Więc pamiętajcie, kupujecie coś do jedzenia, taki street food, to najłatwiej po prostu się pozbyć śmieci w miejscu, gdzie to kupiliście. Oddajecie im i oni powinni przyjąć. Sumimasen, gomibako arimasu ka? Hai, arigatou gozaimasu.
Moje ulubione street food w Komachi. Kare pan.
A, kare pan.
Z żirafy.
A, to jest tam jest dobre, no faktycznie.
Tutaj jest.
I dzisiaj bez kolejki, bo jest kiepska pogoda, generalnie dość mało dzisiaj turystów. Już mają przygotowane karepany. Ua! <laughs> Ja się przestraszyłem. Atak gołębi.
Strasznie.
Dobrze, że nie jaszcząb, Aiko.
<laughs>
O. Tak wygląda karepan smażony. Jest bardzo chrupiący i w środku jest taka gorąca masa z mięskiem. To jest też jedna z moich ulubionych przekąsek na tej ulicy. A o Kamakurze i dobrym street foodzie możecie poczytać w naszym e-booku, który jest dostępny. Była aktualizacja o Kamakurze. Polecane miejscówki przez Aiko. Zapraszamy do sklepiku. Dziękuję wszystkim, którzy już zakupili nasz e-book. Kolejne update'y wkrótce. Zawsze mnie to bawi, jak Japończycy zauważają, że coś nagrywasz albo robisz zdjęcie, to tak robią tak w dół, nie? Tak kucki próbują nie wejść ci w kadr. Urocze to jest. Trochę mi upadło, ale dzięki temu gołębie mają trochę jedzonka. じゃあ、ずんだ大福一つ。はい。今日は奥さんと一緒に来てます。
こんにちは。こっちこそ。
<laughs> Na szczęście są pewne sklepy, które się w ogóle nie zmieniły przez te lata i regularnie przychodzę także z moimi klientami, których oprowadzam, do cukierni, która sprzedaje słodycze z dzunda. Dzunda to jest taka zielona fasola, coś jak adzuki, tylko ma nieco inny smak. Mi bardziej odpowiada ta właśnie fasola dzunda niż adzuki. Tak to wygląda w środku, mięciutkie. Powiem wam, gdyby to sprzedawali w Polsce jako moci, na przykład gdzieś tam w Lidlu czy w Biedronce, to byłby hit. Jest ten pan, który sprzedaje te ciastka dzunda. To jest strasznie miły, bardzo go lubię. Już mnie kojarzy, bo ja tu wiele lat przychodzę. Skoro jesteśmy przy słodyczach, to nie możemy nie spróbować taiyaki. To są gofry w kształcie rybki. I tutaj pan robi chyba najlepsze w Kamakurze. Jedno taiyaki za 200 jenów. Bardzo tanio.
美味しそう。
Waguri.
Tak się robi gofra. I zamykamy i do pieca. Mamy świeżo pieczoną rybkę taiyaki. Zobaczcie, jaka śliczna. Bardzo dużo adzuki dodaję do środka, więc też widać, jak ten kolor czerwony się przebija przez ciasto. Jak byłem w tym roku w Polsce, miałem okazję pójść na Festiwal Kultury Japońskiej w Warszawie i też były już taiyaki. Z tego co widzę, taiyaki już są także rozpoznawalne w Polsce i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, bo ja bardzo lubię. Aiko też lubi taiyaki.
Bardzo lubię.
No. Aż ile tej fasoli w środku.
Ten sklep ma bardzo dobrze anko.
Jednym z powodów, dla którego mieszkamy w Kamakurze, jest to, że jest tu bardzo dużo dobrych restauracji i kawiarni. Mamy kolejną. To jest taka trochę hipsterska chyba kawiarnia. Ale wybór specialty coffee to mi się podoba.
Hej. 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 Hej.
Spóźniłem się zaledwie 5 minut i już nie ma kanapek. Godziny lunchowe do 15. Pamiętajcie o tym, w Japonii bardzo często w wielu miejscach macie godziny lunchowe do 14, 15 i później albo zamykają knajpę, albo właśnie <laughs> wszystko jedzenia nie ma. Ej, no come on, to jest napisane all day breakfast i nie jest all day. To ja czegoś nie rozumiem.
Moja nowa torebka.
O, Rincian.
Lisy. No, no, lis. Nie pieska.
Prawie jak Rin, Aiko.
Trochę. Ciasto marchewka i Basque cheesecake.
Serniczek baskijski. No nieźle, ale powiem tak, ceny w tej kawiarni są trochę z kosmosu. Wydaliśmy 3100 jenów za te dwa ciasteczka, dwie kawy.
Tak. Rachunek jest drogie.
Faktycznie drogo. To jedno trzeba przyznać, Japonia ma bardzo dobrą kawę. Tylko oczywiście musicie pójść do jakiejś kawiarni porządnej, a nie do Starbucksa. Wkrótce nagramy też odcinek z różnych kawiarni. Myślałem, że to dla mnie. Tylko za dużo bato cafe. Niedługo nagramy też odcinek w Tokio z różnymi kawiarniami. Włazimy sobie. To też powrzucamy do e-booka później. I też chcemy Wam pokazać różne części Tokio, może takie mniej turystyczne, które warto odwiedzić, bo Tokio ma swój klimat, ja uwielbiam Tokio. A Aiko ostatnio pojechała sama do Kyoto na wycieczkę, też eksplorowała. <laughs> Gdzie byłaś?
Pierwszy raz byłam w Fushimi Inari.
<laughs> Niemożliwe.
Pierwszy raz, tak.
Jaka śliczna czerwona Supra. Zza krat. O, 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 udało się. Tu był kiedyś sklepik sprzedający papierosy, a teraz jest piekarnia. Kawiarnia połączona. No i ślicznie. Tutaj ryż?
Tutaj.
A, sklep sprzedający tylko ryż.
乳製の。
864 jeny za kilogram ryżu.
あ、そうなんだ。あ、島根の串ならあります。あ、それ好きなんだよな。あ、
Zobaczcie, menu do ryżu, kilkanaście rodzajów dostępnych. Różne ceny, różne gatunki z różnych regionów Japonii. A Aiko zamówiła ryż z Hiroshimy. Jeszcze jest nawet ołtarzyk Shinto tutaj. O, o, ładny worek.
ありがとうございました。
Arigatou gozaimashita. W tą stronę. Często przechodziłem obok tego sklepu, ale nigdy tutaj nie wchodziłem do środka. Piękne miejsce. Niestety coraz mniej takich sklepów, które tylko sprzedają ryż.
Ten sklep sprzedają tylko organiczny ryż.
Po drodze przy bloku znaleźliśmy stoisko z warzywami.
ない、100円が。
Nie masz 100 jenów?
うん。
Nie ma tam 100 jenów? Są bataty, jakieś papryczki i cytryny chyba, albo yuzu.
60。
Produkty są wystawione na stoliku, nikt tego nie pilnuje, ceny są podane. Proszę wrzucić do pudełka. Taki sposób sprzedaży.
2。Mamy 100 jenów.
<laughs> Jakie drobniaki. Udało się uzbierać 100 jenów. Trochę wstyd, ale okej. Się zdziwią. Ktoś buta zgubił. No Aiko, daleko jeszcze?
Tutaj, tutaj. Tutaj.
O, dotarliśmy. Nowy salon fryzjerski koleżanki Aiko. Niedawno go otworzyła. Ale ładny salon, jak to pięknie.
いい。
O.
なんか、びしょびしょのまま入るのが申し訳ない。ありがとう。
Sashiburi desu. Hello. <laughs> Wow, omise hiroi ne.
広いね。
Wow, kirei. Wow, ale ładnie. Piękna przestrzeń. Fancy. Dobra, rozbieramy się, bierzemy się za tą czuprynę moją. Co z nią trzeba zrobić, aczkolwiek z nią to chyba niewiele się już da zrobić.
山地これ、開店祝い第一弾。
すいません、ありがとうございます。
<laughs> ちょっとしたまま。
開けていい？
うん、もちろん。これ、アクセサリー
アクセサリー入れ。
A.
を置くお客さんがさ、外さなきゃいけないでしょ、お店でこういうの。
Mhm.
で、ここに置いて。
A. Fajny pomysł.
うん。
To co robimy? Jaką fryzurę?
K-pop star.
<laughs>
O.
無理だよ。
Jakie muri? Zobacz tu.
おまかせ。
<laughs> Wybierz coś dla mnie.
いや、ここ の横を刈り上げたら？
Zresztą wyglądam i tak tak samo, nic się nie zmienia. Bardzo ładny ma ten salonik. Wzięła kredyt z banku, dostała pieniążki, żeby założyć swój własny biznes. I poszła na swoje po wielu latach pracy u kogoś. Wreszcie koleżanka Aiko ma własny salon i rozpoczęła nową przygodę od zeszłego miesiąca. Więc życzymy jej powodzenia.
じゃあお願いします。
はい、じゃあカットします。
Dobra, zobaczymy, czy koleżance uda się zreplikować moją fryzurę z Korei Północnej.
To jest nie Korei Północnej Emil.
No i działa.
Japonia. <laughs>
Co mi łysinkę filmujesz, Aiko? No to widzowie, zobaczcie, jaką mi fryzurę tutaj koleżanka zrobiła na wegetę. Myślę, że dobrze wyglądam. Powinniśmy tak już chyba zostać w ten sposób. Hej, arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
かっこいいじゃん。
To na zakończenie jeszcze zrobimy masaż głowy, bo właśnie koleżanka tutaj specjalizuje się w masażu główki, więc będzie chill out, relaks. Teraz też trochę odpoczynku potrzebuję, bo ostatnio za dużo roboty było. Piękny w ogóle ten fotel. Kore ikura da no?
これ高い。
Taka soda, nie?
100万以上する。
Ua, milion jenów za taki fotel do masażu. Czadowy jest. No dobra, spróbujmy.
ここ、唯一お金ここかけたって。
Luksusowo dzisiaj.
<laughs> 一番大事なところね。
Buty zdejmujemy? Kutsunugu?
うん、脱いだ方がリラックスできると思う。
Będzie mycie, a później masaż głowy. Jeśli dobrze kojarzę, to koleżanka jest jedyną w sumie osobą, która robi takie masaże głowy w Kamakurze. Właśnie w tym się chcę specjalizować i wyróżnić spośród dziesiątków innych salonów fryzjerskich, które są w tym mieście.
お、テラススチーム。
O, jaki ładny zapach.
Uuu. Wygląda super. O.
O,
<laughs>
怖い。
Wodospad na czoło.
大丈夫だよね。
No, daj.
濡れ
Wszystko jest w porządku, tak?
Ale dziwne. Co to jest?
これ炭酸ね。炭酸。そのスパークリング。Mocny gaz.
Mocny gaz?
Tak.
O! Wodospad z mocnego gazu.
Tak, tak. <laughs> 疫病
Jestem bardzo zchillowany.
Chillowy. <laughs> Wygląda przystojnie, Emil. Wreszcie.
Co to ma znaczyć? Hej, arigatou gozaimashita.
ありがとうございます。
Wygląda jak z Korei Północnej? Z git?
A, trochę.
Trochę. Arrivederci.
<laughs>